W imieniu Irena. W całości imienia mamy jasnowidzenie, jasnosłyszenie, jasnoczucie, energię dwójki z jedenastki. W spółgłoskach odnajdujemy karmiczną czternastkę, czyli kolejny raz naukę wolności, korzystania z wolności, tak aby być inspirującym do radowania się życiem i nie ranić swoich najbliższych. Wewnątrz trójkąta w tym imieniu mamy dwie czternastki. Największym zagrożeniem jest hazard, używki, rozwiązłość. Największym plusem odwaga w działaniu, spontaniczność, indywidualność. Duża triada artystyczna złożona z dziewiątek. Na szczycie szóstka z dwudziestu czterech, a więc działania dla rodziny. Rodzina jest bardzo ważna. Opiekuńczość, odpowiedzialność. I ukryta szesnastka oraz trzynastka. Trzynastka spowalnia realizację finansowo-ekonomiczną do czterdziestego roku życia. Po czterdziestym roku życia przynosi ułatwienia, wzmacnia możliwości przez ostrożność i oszczędność. To jest konieczny warunek dla czwórki. Szesnastka od trzydziestego szóstego roku życia uczy nas w imieniu Irena przez następne osiemnaście lat. Co to znaczy dobry dla mnie partner? Jak wybierać odpowiedniego dla siebie partnera? Jest to lekcja karmiczna. Ona pochodzi z poprzednich wcieleń. W dawnych wcieleniach tej osobie wybierano partnera, żonę lub męża. W tym życiu uczy się tej umiejętności i jakości na nowo. Żadne z tych imion nie jest łatwe. Każde z nich ma wyjątkowy potencjał. Każde zawiera triadę artystyczną, co jest ułatwieniem i błogosławieństwem, aczkolwiek w każdym z tych imion ta triada będzie działała w innym zakresie czasowym. Najwięcej przyjemności wnosi tutaj imię Marek. Jeśli pytaliby Państwo o to, które z nich jest najtrudniejsze, to Irena.
Adasiu, myślę, że to wszystko, co mogłabym Państwu w tym momencie przekazać o tych imionach.
To tyle. Dziękuję bardzo, Małgosiu.
Na ten czas dla Państwa zainteresowanych, dla tych, którzy pytaliście o te imiona. Taki jest ich potencjał energetyczny, taka jest ich zawartość. Ja Państwu życzę wykorzystania tego, co w tych imionach najlepsze, czyli dla Ireny jasnowidzenia, jasnosłyszenia, jasnoczucia i odpowiedzialności, miłości, harmonii w rodzinie. Dla Marka zdolności artystycznych, logistycznych, łatwości w komunikowaniu się i w przemieszczaniu się, czyli korzystania z różnych środków komunikacji. Jednocześnie dla Sandry zdolności do autorefleksji, do głębi, do filozofowania, do wynalazków i do cieszenia się życiem.
Wszystkiego dobrego dla Państwa.
Wszystkiego dobrego.